Obserwujcie kabinę.
Up.
Odłóż to! Funkcjonariusz powstrzymuje mężczyznę idącego do kabiny. Łódź jest głęboko zanurzona. Być może przewozi dodatkowy ładunek.
Where are you guys going?
Dokąd płyniecie? Na Bahamy. Zgubiliśmy się. Agenci muszą wejść na pokład.
Rifles on the deck, Todd.
Zostawcie broń.
Copy. Hey, ladies, can you do me a favor?
Proszę przenieść wędkę na drugą stronę.
Grab that fishing pole. Move it to the other side for me. Leave it in gear. Keep going. Can I grab that fishing pole?
Silnik na biegu.
Move it to that side for me.
Zabierzcie wędkę.
Heads up. Do you have any weapons on this boat?
Macie broń? Ktoś tam jest?
So anybody in here?
Nie. Chcę widzieć ręce, ręce w górze.
Hey, hands. Let me see your hands up. Hands up. Hands up. Hands up. Sit down. Hands up. Hands up. All right. I need everybody one by one.
Wychodzić pojedynczo z rękami w górze.
Keep your hands up.
Pojedynczo.
One by one, we're going to come outside.
Wychodźcie, reszta siedzi.
We're going to stand back here, okay? One by one. One. Everybody else sit down. One at a time.
Po jednej osobie.
Here's one coming. Come on. One by one. Everybody hands up.
Pojedynczo ręce w górze.
Hands up. I don't see hands up.
Podnieście ręce.
Hands, hands. Manos, manos. Women got children too.
Kobiety i dzieci. W ciasnej kabinie było 8 osób, w tym 3 dzieci.
Next, ladies, leave this down here for now.
Zostawcie to tutaj. Dzieci siadają, pani też.
All right, sir. Kids, kids, all right. Sit down here on this chair, ma'am. Sit on the chair.
Młoda kobieta jest w ciąży.
People are out. Everybody's out.
Wszyscy wyszli. Macie dokumenty wjazdowe? Macie wizy pozwalające na pobyt? To migranci z Haiti nie posiadający dokumentów, przemycani przez dwóch mężczyzn.
They may have originated their journey in Haiti, but their last jump point to the United States was Freeport, Bahamas, and they were just coming straight across.
Ruszyli z Haiti i zatrzymali się w Freeport na Bahamach. Na czteroosobowej łodzi jest 12 osób. Funkcjonariusze wzywają pomoc, ale łódź ratunkowa jest daleko.
30 minutes.
Pół godziny.
Coming right now. Bigger boat.
Przypłynie duża łódź straży.
Coast Guard.
Migranci próbowali uciec przed biedą. 1,5 miliona mieszkańców Haiti głoduje.